Witam. W tym odcinku mam takie radyjko proste, trzyzakresowe o nazwie Dominika. Ma fale długie, średnie i krótkie. Jak się nie trudno domyślić, radyjko jest niesprawne. Yy, radyjko nie posiada tylnej klapki. Jest tutaj dosyć brudne, syfiaste, żeby nie powiedzieć. Mam tutaj taki pojemniczek na baterię, który jak widać też już coś tam było tutaj wzmacniane, klejone, widzę, zardzewiałe. Po wylewie prawdopodobnie tutaj ktoś nawet próbował regenerować chyba tą blaszkę. Ja postaram się te blaszki całkowicie wywalić i nowe zrobić. Użyję do tego takiego kawałka blaszki takiej metalowej, nie wiem, ocynko, e, nierdzewnej, cynowanej, ocynkowanej, nie wiem jak to tam ją nazwać, czym ona tam jest powlekana, trudno mi tam, nie znam się na takich rzeczach, nie jestem metalowcem, jak to się mówi, i, czy tym metalurgiem, czy jak zwał, tak zwał, po prostu. Blaszka pochodzi z, ze starego jakiegoś telewizora, która ekranowała po prostu coś tam w każdym bądź razie. Ja sobie tą blaszkę wylutowałem, była też do tego pokrywka, ale najbardziej to się przyda ta, bo jest już w miarę taka równa ta blaszka, tylko te pozostałości się tam przytnie. Użyję do tego takich nożyczek mniej więcej tną taką blaszkę, więc spoko, mogą być. Ja już tutaj sobie pozwoliłem takie blaszki wymontować. One mniej więcej tak wyglądają, jak widać. Mają tutaj takie uszy z boku, które się tam zagina. Tutaj widać jedno, one są zardzewiałe.
I trzeba po prostu te blaszki dociąć takie na wzór. Może ta jest prostsza, to może od tego zacznę. Żeby sprężynki zrobić, to wezmę tutaj na przykład z takiego pozyskam. Tutaj mam taką drugą jeszcze na przykład. Mniej więcej takie coś. A te sprężynki to z takich Chińczyków. Kiedyś takie latareczki kupowałem dla samych diod, bo one były tanie. A u Chińczyka to tam parę złotych kosztowało po prostu. A zależało mi tylko głównie na tych diodach, które tam były. One były chyba jednowatowe, te diody takie w tych latarkach. O dosyć jasnym. Jedna dioda, która mocno świeci, jak to się mówi. Zresztą te diody są tutaj użyte, jak widać, w takich latarkach, bo ja przerabiałem, bo tam ten przełącznik nie kontaktował. Ja sobie zrobiłem na przykład tutaj taką latarkę, wcześniej miałem tutaj z taką dźwigienką, tutaj mam z isostatem i po prostu przerobiłem je zamiast na bateryjkę, to na ogniwa z laptopów takie wyciągnięte i one po prostu, jak widać, świecą, można sobie przyświecić. Jak widać po lekarstwie taka tubka, po takim wapnie specjalistycznym konkretnie, które jest na receptę od osteoporozy, jak to mówią. Te blaszki to mam właśnie z tych takich różnych Chińczyków i spróbujemy dorobić taką blaszkę, jak i te spróbujemy zobaczyć. Może to te akurat, ale nie, wypadało. No, na miarę, miarę są. Tylko by trzeba było je wy-, wyczyścić może, to te może zostawimy, zobaczymy. Ale na pewno te będzie trzeba wymienić, bo to takie, takie kombinowane coś tu jest. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Zresztą tutaj mam już jedną taką od innego radyjka. Dla sprawdzenia akurat wezmę. Tutaj mam już po regeneracji, jak widać, tych blaszek. Yy, Tutaj jak widać są sprężynki właśnie.
Taką blaszkę tak mniej więcej dotniemy. Tutaj się pozagina, będzie mocno trzymała się. Tak jak tu. No to sprawdźmy w ogóle, jak się to radyjko miewa. I to co to jest? Aha, tutaj to jest skala. Włącznik, aha, tu mamy po tej stronie włącznik, dobra. To jest już włączone. Jak słychać? Nic nie słychać. Cisza. Żaden kanał nie gra. Ok. Dobra. Widzimy się, jak ja już będę miał to radyjko rozebrane. Jedną blaszkę mam już zrobioną, jak widać. Tu mam oryginał, można powiedzieć. Porównując. Oj. Idealnie się pokrywa, prawda? Jest sprężynka, tak jak i tutaj, może troszeczkę inna, no bo tutaj jest trochę na dole szersza, górą węższa, ale to nie ma znaczenia. Ważne, że jest sprężynka, która będzie dociskać, jak to się mówi, prawda? Jedną blaszkę mam. Zabieram się za drugą taką blaszkę. Jest i druga blaszka zrobiona. Jedną mam już zamontowaną, jak widać. Teraz tą drugą zamontuję. Zobaczymy, co z pozostałymi. Mam też i trzecią blaszkę. Ta akurat musi być odwrotnie. Sprężynka na niej. Jak widać do tej. A to dlatego, żeby nie pasowała. Przynajmniej tak jak ja tu widzę, bo muszę tą blaszkę wymienić. Więc sprężynka musi być z tej strony, jak widzę.
Tutaj mam już te dwie blaszki właśnie zrobione. Tą trzecią teraz zrobię. Z tą czwartą to nie wiem, może zostanie, bo tu jednak są takie dłuższe. Musiałbym inaczej to trochę z innej blachy pewnie docinać, by, bo tutaj się nie zmieszczą te uszy na niej, podejrzewam. No, zobaczę w każdym bądź razie, jak to uzupełniłem już. Tutaj akurat mam akumulatorki, które zawsze można podładować. I jak widać, jest pięć dwadzieścia pięć, no prawie sześć voltów. Także koszyczek na baterię odnowiony. To teraz trzeba się zabrać za wnętrze tego radyjka. I tak jak mówiłem, że będziemy się widzieć w sumie, jak już będę w środku. A jeszcze wracając do tych sprężynek, to z, z takich koszyczków można pozyskać właśnie, albo każdych innych w każdym bądź razie, które można kupić za grosze. W międzyczasie jeszcze zrobiłem klapkę od baterii. Nie jest może taka, jak powinna być w oryginale, no ale trzyma się w każdym bądź razie, bo jak ja ją tutaj włożę, nie wypada. Odróżnia się trochę, prawda? Ale przynajmniej będzie kompletne. I tyle. No to pierwszy pomiar, jaki wypadało zrobić. Skoro nic nie było słychać w głośniku, to czy głośnik jest sprawny, prawda? Jak widać, no jest rezystancja tam jakieś dwadzieścia dwa przecinek sześćdziesiąt cztery ohma, sześćdziesiąt trzy ohma. Niecałe dwadzieścia trzy ohmy, więc głośnik mamy powiedzmy wyeliminowany. Co prawda tak wygląda mniej więcej, ale jest elektrycznie niby sprawny, tak? Zobaczymy jeszcze, jak podłączymy go, jak będzie w ogóle odbierał. I co pierwsze się rzuca w oczy, to od tej strony mamy tu jakąś korozję.
Tak na pierwszy rzut oka. Na drugi rzut oka to jak widać niesławne elektrolity w czerwonych plastikowych takich obudowach. I pierwsze, które co pierwsze się nasuwa, to właśnie te elektrolity. Musowo trzeba je wymienić, bo one padają jak muchy po prostu. I być może któryś z tych, a może nawet wszystkie, kto wie tam. I na dzień dobry trzeba je najpierw wymienić. I dopiero wtedy, jak nie będzie to grało, spróbować pomierzyć co i jak. Ale na dzień dobry, tak jak mówię, najpierw te elektrolity. Bo bez tego to... Radyjko, no trochę przeczyściłem tutaj w ogóle. Tutaj to było syf taki, że nawet lutownica tego nie chciała ruszyć, bo to takie było utleniona cyna po prostu i z ołowiem. To taka skorupa się zrobiła dosłownie i, i ten. I tak jak tu widza, widzę, kondensator jest po prostu rozwalony cały tutaj, czyli ten cały elektrolit i tutaj wszystko wyciekło po prostu z tego kondensatora. Więc jak ten jest w takim stanie, to i pozostałe musowo trzeba wymienić po prostu i tyle. Nie ma wyjścia.
Ta muzyka dociera do nas w sposób pasywny i słuchamy, nie implikując takiej chęci, żeby samemu śpiewać chociażby.
Podłączyłem zasilacz laboratoryjny po wymianie tych nieszczęsnych elektrolitów w czerwonych obudowach.
Albo śpiewać coś takiego, co jest jeszcze na pewno piękniejsze, bardziej wzniosłe i po prostu fajniejsze.
Jak słychać, radyjko odbiera.
No, żeby się rozwijać. W ogóle rozwijać się i to w taki sposób, nie poprzez no, wkuwanie piosenek, tekstów do tych piosenek, tylko no, wzbogacanie się o dodatkową umiejętność.
Przynajmniej W G i Warszawa działa.
Tak bym chciał to nazwać.
Wystarczyło po prostu wymienić elektrolity.
To jest potrzebne, zawsze było potrzebne i na pewno będzie potrzebne.
Trzeba zobaczyć, które mogły powodować. Na pewno ten jeden, który tutaj robił tutaj kompletne zwarcie.
No niestety trzeba powiedzieć, że nie każdemu to jest dane, dlatego że śpiewanie w chórze, w ogóle śpiewanie jest tylko dla tych, co mają słuch muzyczny.
I to jeszcze chyba tutaj jest gniazdo głośnikowe, więc i tutaj jest potencjometr montażowy, który tam się coś reguluje w każdym bądź razie, poziom.
Ale takich osób jest dużo. Kontakt ze sztuką, z malarstwem, z rzeźbą, nawet w takim pierwszym stadium otwierać się na tworzenie czegokolwiek i jakiegoś piękna, jakiegoś rodzaju piękna jest czymś wspaniałym, że niekoniecznie trzeba śpiewać, można też inaczej kontaktować się z tymi.
No to tutaj to mogło być właśnie to, że radio milczało w ogóle. Także dobra, rozłączymy mój zasilacz laboratoryjny. Wymieniłem tutaj też wszystkie, które były po prostu. Niektóre nie wyglądają tak tragicznie, jak to się mówi od spodu, przynajmniej w całości są, ale ten jeden, tak jak już mówiłem, to tragedia. A on tu jest. On po prostu cały tutaj wyciekł. Dosłownie tutaj był cały elektrolit chyba z niego wyciekł. I jest Jakby eksplodował, można powiedzieć, bo tutaj popękała cała obudowa i w ogóle wypłynęło wszystko ze środka. Radyjko będzie kolejne po prostu ozdobą mojej kolekcji. No niestety tutaj nie wiem, bo tutaj jest antena pęknięta w sumie, długie odbierają, co prawda. I trzeba by było tą antenę, nie wiem, może jakoś unieruchomić trochę klejem albo czymś tak, żeby ona miała. Trzeba by po prostu posprawdzać teraz pozostałe zakresy, bo tutaj no, trzeba by stroić troszeczkę, jak to się mówi teraz, to wszystko. O. I tutaj trzeba, nie wiem, jakimś klejem po prostu wezmę i tyle. Unieruchomię to. A tutaj no, trzeba zobaczyć, jak te cewki poukładać. Będzie trzeba to zestroić wszystko. No nic. To na razie tyle. Trzeba teraz jeszcze obudowę przygotować. Do tego radyjka był też pokrowiec w sumie, no ale niestety on jest trochę w słabym stanie, można powiedzieć. Zobaczę, co się da z tym pokrowcem w ogóle wykombinować. Tak jak się domyślałem w ogóle, ten kondensator nie jest w ogóle wykrywany przede wszystkim. Kolejny, który nie jest wykrywany. Domyślam się, że pozostałe pewnie to samo będą. Ten ma jako jedyny na razie jakieś dwa tysiące siedemdziesiąt cztery piko wskazania i no w przeliczeniu to jest ile? dwa nano farady? Bo tysiąc piko to będzie jeden nano, dwa tysiące dwa nanofarady.
A według oznaczeń powinien mieć sto mikrofaradów. Kolejny jeszcze, który ma raptem sto sześćdziesiąt dziewięć pikofaradów, V-loss trzydzieści cztery procent, a powinien mieć ile? No pięć mikro powinien mieć w każdym bądź razie. Ten ma ciekawe oznaczenie. E S R ma zero przecinek czternaście kilooma, V-loss dwadzieścia jeden i dziewięć tysięcy czterdzieści trzy pik-, yy, nanofarady. Nanofarady, z czego powinien mieć pięć mikro, yy, a tu jest dziewięć tysięcy nano, czyli jakieś w przeliczeniu znowu tysiąc nano to jeden mikro, tak? Czyli dziewięć mikro ma, czyli yy, pojemność ma zwiększoną o wnet sto procent. No niezupełnie, no ale. I ten nierozpoznawalny po prostu. Także jak widać, kondensatory w bardzo kiepskim stanie są po prostu. Radyjko nie mogło po prostu działać. Dobra. Tak jak tam wcześniej coś tam wspominałem, mam pokrowiec. Niestety on jest w takim stanie, jak widać. Tutaj ktoś tam coś tam już próbował chyba kleić, czy co, nie wiem, ale tutaj o ile to się da jeszcze zeszyć, to tutaj nie wiem, jak to właśnie ugryźć ten temat. Bo myślałem, żeby tu nic nie ruszać, tylko po prostu tak przyłożyć, trochę kleju dać takiego, żeby tutaj jakoś tam związało mniej więcej. I tutaj po prostu, nie wiem, tak w miarę jakoś przyszyć to z tej strony, tak przy tym nicie trochę i tak w taki kwadracik zrobić tutaj szewkiem. I by było w sumie, tak by się jakoś tam trzymało. Ewentualnie spróbować tutaj, bo zaglądałem pod to, i spróbować to rozgiąć jakoś i wyjąć ten nit. I wtedy tutaj ładnie tutaj tak zaokrąglić, tak jak tu mniej więcej jest.
I tak wtedy dziurkę tu wybić i spróbować ten nit ewentualnie w taki sposób. To by była jedna strona. No druga strona jest trochę jakby nieco w lepszym stanie, bo to można też podkleić, powiedzmy, tak myślałem, no nie wiem, w każdym bądź razie. I też tutaj, co prawda szefek jest tylko dotąd, tutaj jest dalej, więc można by się pokusić o to, żeby zrobić to w ten sposób, że tutaj jak już bym przykleił to, to tutaj ten szefek przedłużyć jakoś i tak zrobić dookoła, powiedzmy, w ten sposób by było tak wtedy, to ta strona jakoś by tam wyszła. Właśnie martwi mnie tylko to ta strona bardziej. No w każdym bądź razie mam tu pokrowiec do tego radyjka. W takim, a nie innym stanie. Same radyjko to już powoli się składa, jak to się mówi. Jeszcze muszę tylko trochę przeczyścić, bo tu już mam poskładane, tutaj już mam poczyszczone na tyle, na o ile. Żeby to ładnie, lepiej już nie umiem tego poczyścić. Przód tak samo się prezentuje. I niestety zostało mi jeszcze do czyszczenia, ale to już sobie zostawiłem na to, żeby tu przykręcić. I, i tak na, na, na ten będę czyścił po prostu, przekręcając te gałki i tyle tam. Dobra. Nie zanudzam już was o tym. Pokażę, jak już będzie efekt końcowy po prostu. Radyjko w, po zmontowaniu tak się prezentuje. Jakoś tam w miarę udało się tam to doczyścić, poskładać. Klapka, jak widać, mam dorobioną, co prawda, no ale zawsze to klapka. Trzyma się, więc nie wypada. Bateryjki włożyłem, ustawiłem sobie już na długie. Tutaj jest jakaś muzyka poważna. Także o, radyjko tak się mniej więcej prezentuje. To zostaje jeszcze ten pokrowiec nieszczęsny. Powoli regeneracja tego, że tak powiem, bo jakby to inaczej nazwać, przynajmniej próba odnowy jakoś, żeby miało to ręce i nogi. Powoli postępuje. Tutaj ten bok no zrobiłem tak, no, inaczej nie jestem w stanie tego zrobić. Skleiłem tutaj, od tej strony jest to poprzyklejane, jak widać. Jeszcze wzmocniłem Bo tu jest pęknięte było, tutaj prawie na połowę urwane jest. Więc tutaj tak wziąłem i wzmocniłem, szyjąc. No nici jakie są, takie są, jak widać, no innego koloru nie mam. Tutaj, jak widać, mam obcięte, dziurkę zrobiłem, tu ten stary nit udało mi się tak jakoś zrobić. Mam nadzieję, że uda się go wykorzystać. I, i ten. No a tutaj zostaje, bo też już skleiłem, jak widać, już się nie ten. Teraz jeszcze zostaje mi tylko przejechać znowu tutaj tak dookoła, żeby było równo. Tutaj zeszyć, żeby to i tu. I będzie git. Udało mi się to w taki sposób jedynie zrobić. Ten pokrowiec. Niestety skóra jest tak krucha, że przy różnych takich potrafi się kruszyć strasznie. No i jedyne, co udało mi się, to coś takiego musiałem zrobić. Bo próbując tutaj przerwało mi się w sumie. I musiałem tutaj trochę zeszyć w ten sposób, ale ogólnie tak to wyszło. Nie wygląda to może za ten, ale ma to swoje lata. Po włożeniu w pokrowiec radyjko tak się będzie prezentować. Jest rączka, jest radyjko, jest pokrętło głośności, które można włączyć.
Buduje taką parafederalną, można powiedzieć ciągle instytucję.
Także długie mam. Tutaj tak to wygląda mniej więcej. Z tej strony są otwory na głośnik widoczny. Tutaj przełącznik zakresów, długie, średnie, krótkie. Tutaj do głosu. Tutaj jedno pokrętło to jest od skali, a drugie chyba rozumiem, że to jest precyzer do krótkich. Chyba tak to by trzeba. No i gniazdo słuchawkowe jeszcze jest. Także mniej więcej tak to wyszło. I cóż mogę jeszcze powiedzieć? Powiedzieć mogę tyle, że dziękuję. I zachęcam po prostu do obejrzenia filmu w całości, który będzie pewnie z jednej strony przydługi, przynudny, z drugiej strony może być ciekawy, kto wie, w zależności dla kogo. Zachęcam do subskrybowania, do komentowania. Potrzebni są, żeby kanał po prostu się rozwijał, to potrzebni są subskrybenci, widzowie, którzy będą chcieli to w ogóle oglądać.
Jak coś robię źle, zawsze w komentarzu można mnie poprawić. Wszelkiego rodzaju sugestie, komentarze w ogóle, sugestie, porady są zawsze mile widziane. Zawsze staram się odpowiadać. Tak więc życzę miłego oglądania. Niebawem kolejne filmy będą. I dziękuję za uwagę. Do następnego.